Każdy kościerzynianin, który skończył szesnaście lat, może teraz zasugerować, czego brakuje w mieście. Od czwartego maja do trzydziestego czerwca trwają konsultacje z budżetu obywatelskiego, w efekcie których w budżecie miasta na dwa tysiące osiemnasty rok znajdą się zadania wskazane przez mieszkańców Kościerzyny.
Te inwestycje będą miały służyć nie tylko temu rejonowi, ale całemu, całej Kościerzynie i mieszkańcy jakby przy głosowaniu będą głosowali i wybierali inwestycje najbardziej potrzebne całemu miastu.
Zasady głosowania uległy zmianie. Miasto podzielone zostało na dwa okręgi. Łączna pula środków wynosi pięćset tysięcy złotych, po dwieście pięćdziesiąt tysięcy dla każdego okręgu. Wartość pojedynczego projektu nie może jednak przekroczyć stu pięćdziesięciu tysięcy złotych brutto.
Mają właśnie być przeznaczone na inwestycje, które będą służyły większemu gronu mieszkańców, do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, za które pójdzie już zrobić, nie postawić ławeczkę czy dwa urządzenia na placu zabaw, a potem będzie problem, w jaki sposób to rozliczyć, tylko za sto pięćdziesiąt tysięcy, które są przeznaczone na, na inwestycje, no będzie, pójdzie już zrobić albo większy parking, czy też ulicę jakąś osiedlową, czy parę chodników.
Krótko mówiąc, inwestycji ma być mniej, ale będą większe i bardziej konkretne. Formularz zgłoszenia projektów do realizacji jest dostępny na stronie internetowej miasta koscierzyna kropka gda kropka pl oraz w Biurze Obsługi Mieszkańca Kościerskiego Magistratu. Głosowanie na najlepsze obywatelskie projekty odbywać się będzie od pierwszego sierpnia do dziesiątego września.